Witamy w zaśnieżonej Małopolsce. Ze mną jest Rakso. <laughs>
O kurwa!
Kucaka zaś zrobił, wypierdalaj!
Nie wiedziałem, nie wiedziałem, że za pierwszym... Nie wiedziałem, że za... <laughs> Nie wiedziałem, że za pierwszym razem. Właśnie czekałem, czekałem, żeby wystrzelić z tym jajem.
Eee, no, witamy was ponownie.
<laughs> Co tak na mnie patrzysz?
Eee, zaczynamy dzisiaj kolejny odcinek właśnie zaśnieżonej Małopolsce, jak to mówiłem.
Tak.
I dzisiaj będziemy budować se taki domek na drzewie. To sobie taki wymyśliłem projekt.
Mhm.
O kurde. Się trochę...
Zamknąłeś się przed drzwiami.
Mam nadzieję, że mi gra nie...
Zamknąłeś się przed drzwiami! Zamknąłeś się przed drzwiami.
Mam nadzieję, że gra mi nie będzie lagować, bo taki mam dziwne wrażenie, że trochę laguje. Nie wiem. Poza tym mamy jeszcze pomysł na zbudowanie portu, tylko musiała ta zima przyjść, tak jak wtedy z, z Douglasem.
Tak. To jest... Jest tak, jak, jak z Douglasem dokładnie, to chciałem powiedzieć. Właśnie już się powoli ściemnia, widzę. Super.
No, no to super, nieźle żeśmy zaczęli odcinek.
A dzisiaj mamy dwudziestego ósmego września, przynajmniej kiedy to nagrywamy. E, zacznijmy od trochę takiej smutnej informacji. Pan Michael Gambon, twórca roli e, Dumbledora, drugiego Dumbledora w serii Harry Potter, niestety zmarł dzisiaj. Także taka trochę smutna informacja.
No. Z nic, napiszcie z nic w komentarzu. Ku pamięci.
Hmm, ku pamięci Michaela Gambona.
Chodź.
Cięło mnie.
Ale tak jakby no, idziemy dalej do przodu i musimy zająć się innymi też rzeczami, więc tak jakby no.
O. Tak.
Zaczynamy właściwie od tego, że mamy zrobić czerwone deski, bo do tego projektu potrzebujemy czerwonych desek.
Że
Mamy czerwony barwnik?
czerwone deski, okay. Czekaj, czerwone deski, czekaj, ja ci wysłałem, masz jeszcze tam, gdzie ci wysłałem na Messengerze ten e, projekt naszego tego, czego portu?
Eee, nie, nie wysłałeś mi, wyślij mi te kilka screenów.
Um, oj, to czekaj. <laughs>
To kurde, super. Dobra, czekaj, mam pomysł.
e,
Tylko musimy zrobić małe cięcie, okej? Muszę najpierw wyjść. Dobra, e, mam pomysł, żeby na razie iść na podróż, trochę zapolować sobie na te, na te całe kościotrupy.
e, znaczy kości mamy, nie? Jak coś.
Ale pójdę sobie po więcej. O, krowa biała.
Owa.
Mam nadzieję, że znajdę jakiegoś tego kościotrupa.
O, sorry.
No jeszcze... No co mnie... Co mnie wbijesz, pało?
Bo wchodzić we mnie.
What she said.
No, to jest akurat jeden z tych tekstów, który się co chwilę przewija w całej serii, można <laughs> powiedzieć.
Jebnąłem kurczaka szpadlem i go zajebało.
A.
Przypadkiem, nie chciałem.
O, o, zombiak. A, coś mnie bije, a! Pająk! Dwa pająki! Zacięło mi wszystko. Jest ten zombiak w zbroi!
Minus pająk.
O.
A pająk jest tu nad tobą.
A! Dobra. Eee, idziemy dalej.
Z biały zombie. Bia- z białą koszulką.
Jest tutaj to.
Gdzie jest, gdzie jest, jest szkielet? O, są tu, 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 są tu.
Słyszę! Słyszę gdzieś. Słyszę gdzieś są.
Zombie ze szkieletem się napieprzają.
Eee. A! Jest! Mamy, widzę tam jedną kość.
Jakieś jedzenie, bo zaraz zdechnę.
Dobra, mas, mas, jedną, ten. Eee, wyrzuciłem ten. A! A, kurde! A!
Dupa.
A! Kurde! Głupi ten pająk.
Dobra.
A, i znowu słyszę tego! Gdzieś jest, nie wiem gdzie, za ciemno. Jest!
Tobą, Creeper!
Creeper jest! Za tobą! O kurde, wybuch. Ale, ale nie ma śladu od wybuchu. Coś się zbagowało.
Tak.
Coś się, coś się popsuło.
Skały się zbugowały.
Dobra, ja mam jedną kość.
Też mam jedną kość.
Aha, to mamy... To, to super, żeśmy łowy zrobili.
Mamy dwie kości.
Dwie kozici.
Przypomniałem sobie, że nie mam kości.
Kozi, koziści. Koziści. Kozi, kozyści.
O, kolej... ko- korzyści, kolejny cytat do książki, co? O, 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 za tobą!
I teraz nie wiem, co dalej.
Chyba będziemy tak ten zbierać te szkielety, ale mamy... Mamy tu drewno w ogóle. O, jest chleb w ogóle.
O, o! Patrzcie, mam świetliki, widzowie. A, tylko coś mnie bije. A! Dwa creepery, a! Spierdalam, a! Nie, nie, nie. A, nie, nie, zaraz zginę, a! Kurde, no i zginąłem.
O, o są świetliki.
Kurde, kolejny.
Potrze- potrzeba... O, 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 o. Ej! Spotkałem tego! Snowmana! Ten bałwana.
A, kur... kurde, gdyby jednak ja miał, gdybyś ty miał swoją perspektywę, to bym go zobaczył, a tak go nie zobaczył.
Rzuca śnieżkami. O fuck, o fuck. Ja spierdalam. Zaraz mnie zabiją.
O, widzę, że Rakso.
Nie, pająk, spierdalaj!
Prawie, prawie.
Nie, pająku, proszę spierdalać.
Tylko nie pamiętam, gdzie ja zginąłem. Muszę odnaleźć swoje zwłoki. Aha.
Byłem.
Kurde, nie pamiętam, gdzie to było.
Możecie spać?
Idź połóż się spać, bo jednak trochę mam dość tej nocy. A znalazłem swoje... Ja pierdzielę! Ja pierdzielę, patrzcie ile tych potworów! Kurde, pięć zombiaków! I... Co się dzieje? Coś co dziwnego strasznie! Ja... Kurde, szkielet! Kurde, zaraz zginę!
Szkielet, spierdalaj.
Ej, ale słyszycie takie bardzo dziwne dźwięki, jak chodzę po tym lodzie? Nie wiem, o co chodziło. Może... A, to może dźwięk ślizgania się. Może być.
Może.
Eee, dobra. Trochę ciulowa to było według mnie, bo, bo miałem kiepską sytuację. I tylko ja musiałem oczywiście zginąć. Dlatego zawsze muszę być ten poszkodowany. Ej, nie, co to za dźwięki? Słyszę co chwilę dziwne dźwięki, no.
E, były te świetliki, szkoda, że nie mieliśmy tych słoików.
Ej, ale słyszę co chwila... O, mam jakiegoś zombiaka nowe. A, mam tego snowmana! Patrzcie, nowy... Nowy ten! I szkielet bez głowy, kolejny raz!
Strzel.
Ja nie! Kurde!
Fuck. Ale Snowman jest mocny.
Ja pierdź... Ja pierdzielę, kurde, ja jestem... Kurde, czemu jest tak ciężko mi nagle? Za, mam wrażenie, że za chwilę ja zginę i jest creeper, kurde, na horyzoncie.
Snowmany są mocne de facto.
Ale najgorsze jest to, że mnie, kurde, szkielety tak trudno pokonać dla mnie. Nie wiem czemu. Sąsiad! Dawaj przez balkon chlebki mi kilka. Albo mięsko.
Czekaj. Czekaj, biorę chleby. Jesteś.
Dawaj, sąsiad.
Czekaj, ja też muszę zjeść.
Przez balkon. Mam jeden pasek serduszka. I dawaj złote, zrób mi złote spodnie. I skórzane spodnie. To znaczy skórzane buty.
Tutaj jestem. Jestem tutaj.
Aha, to muszę i tak wrócić, dobra.
Snowman jest mocny w, w ciul.
Kurde, no. Tylko najgorsze jest to, że to nie on mnie prawie pokonał, tylko jakaś banda tych kościotrupów. Mówię kościotrupów.
Przynajmniej pokazaliśmy kolejną rzecz widzowie nowego moba, czyli Snowmana.
Tak, mieliście coś ciekawego przynajmniej.
Jak zwykle Artur zginął, jak zwykle w tej serii.
Dlaczego zawsze ja muszę być ten poszkodowany?
W tych nowych odcinkach tylko ja tu cierpię.
Jestem od gadania, ty jesteś od, od y, ginięcia.
Kurde.
Ciekawy jestem, kiedy ty, Rakso, będziesz miał pierwszego deda na tym świecie.
Gdy
No zobaczymy. Kiedy.
umiem w tą betę dobrze grać, nie wiem jak ty.
Zobaczymy, kiedy znajdziemy nowy biom. Zobaczymy, jak będziesz tam cwaniakował.
Zupa.
Straciłem wszystko prawie.
Mushroom stew.
Dobra, ja na razie idę, daję te rzeczy, te, które odnalazłem, daję do skrzyni tutaj bocnej.
Stew, proszę. Czerwonej?
Tak, tej tutaj bo bocnej, co jest tutaj.
Tu dajesz, dobra.
No.
Czekaj, czyli był... A, czekaj, który jest... Mateusz chyba miał diamentowy napierśnik, albo ty miałeś.
O, o kurde. Co?
A, nieważne.
No to nie wiem, o co ci chodziło.
A, never mind. Mamy tutaj te słoiki. Dobra, to sobie wezmę cztery słoiki. Ja weź sobie też cztery słoiki.
No to wezmę sobie za chwilę.
Skrzyni.
To już biorę. Eee.
Dobra, czyli domek, nie? Czyli robimy to, to...
Właśnie do, domek, no. Domek stoi i robi pod siebie. Co, znaczy co?
Jak robi pod siebie. pięćdziesiąt cztery Bonmila trzymaj.
Powiedzmy. Dobra, no. I dawaj sadzonki też.
No, w skrzyni.
Eee, skrzynia, o tutaj jest, dobra. Widzę. Biorę sobie trzydzieści. A, tak w razie tego.
Ja też sobie miałem trzydzieści.
Dobra, pół płytki. Masz pół płytki?
osiem.
No to dobra. osiem wystarczy. Chodźmy. Se budować nas domek na drzewie. A raczej w drzewie, bo to będzie takie trochę inne. To nie będzie taki typowy domek na drzewie.
Domek w drzewie, dobra. Pokaż tutaj tylko domek w drzewie.
Dobra, zaczniemy budować dom. Eee, kurde, nie wiem gdzie. O, krowa się złapała. Pułapkę.
Brałem z niej skórę.
Ja bym ściął to drzewo i nad miejsce tego bym postawił. W ogóle śnieg przestał padać.
Tak, tak, tak.
E, tutaj bym postawił, na miejscu tutaj, gdzie właśnie jest tutaj pusto. Na miejscu tego drzewa.
Dobra.
To sadzonkę usuwam.
To się szybciej rozwija.
I teraz robimy tak.
I tutaj.
Tak, postaw te płytki osiem. To jest mój, mój patent własny, oryginalny.
E, dobra.
Które zajebałem.
Ty, tak naprawdę wziąłem go z internetu, ale, ale, ale no wiadomo, on... O!
Dobra. O!
Nie, za małe, kurde. <laughs> Za małe. Trzeba większe. Przyzetnij właśnie liście, bo się liście mogą przydać właśnie. A, mogę się zyskami, bo, bo wiesz, liście mogą się potem przydać do budowy, wiesz.
Dobra, ale mamy jeszcze trochę tych w skrzyniach.
No okej. No zostaw już sobie ten ostatni. E, to tak, robimy dalej. Druga próba. Kurde, no.
Znowu.
Za małe.
Kurde, noc się zaczęła robić. Fajrant, chodźmy sobie spać.
Nie, dobra, ty, ty tu stój, ja, ja zaraz wrócę.
A dobra, no to dobra, to, to w takim razie widzowie próba numer trzy. Uwaga! Kurde, znowu za małe. Ja pierdzielę. To co mnie zaczyna trochę wnerwiać. Wkurza mnie to.
Zaczynasz mnie wkurzać, no.
Próba numer cztery. Kurde, dalej. Za małe. Nie wiem czemu, ale to drzewo na serio nie chce się rosnąć. To wielkie, ten bydlak jeden.
Tak, za pierwszym razem z tego rosło, po czym gówno.
Dobra, próba numer pięć. Próbujemy teraz tak. No kurde.
Coś ty kurwa zrobił?
Myślałem, że jak dam niżej, to zetnie się lepiej. A to gówno, nie da, nic nie dało.
Siekiera skończyła.
A ja mam jeszcze siekierę, chcesz?
Masz dać.
O, o, o!
O!
W końcu wyrosło!
O! O, o jest!
Takie jak chciało się.
Jest.
Teraz, żeby to dobrze wymierzyć, chyba tutaj robimy. Teraz z tej strony chyba... Z tej strony!
Płytki.
Z tej strony robimy. Żeby to było dobrze. E, I dobra. Próba numer jeden.
Oe.
Za małe. Mam nadzieję, że wyrośnie porządne jak już za drugim razem. Dobra.
Się napiję.
O, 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 jest, jest! Dobre, dobre, dobre.
Jest.
Tak, takie mniej więcej okej. Teraz z tej strony chyba, mi się wydaje, będzie najlepiej. Usuń jakoś te płytki.
Um.
No, a teraz... Masz płytki? Bo mi ja nie mam. Postaw ty.
Tutaj jeszcze są.
Postaw płytki.
Ja ci dam, masz.
Dobra, to daj, daj, daj.
Za tobą creeper!
Aaaa! Kurde! Dobrze, że, dobrze, że ten nie wybucha, bo coś musiało się gra zbagować, nie wiem co czego. Musimy to kiedyś naprawić tą usterkę.
Tak po nagraniu.
Próba numer jeden. O, o, o. I już, już, już no schodzi i nie chce rosnąć. Spróbuję trochę podciąć, o czekaj, spróbuję może tak zrobić. Tak trochę do góry, żeby pół posło. Okej, spróbuję teraz. O, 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 jest!
Poszło?
Dobre!
Poszło.
Ostatnie! Mam nadzieję, że to się u...
Ostatnie. Oj, sorry.
Ech, teraz ty weszłeś we mnie.
Cyk, masz.
Ostatnie, tylko tak, ja tutaj trochę podetnę, aby...
Dwa. Dwa, spierdalaj.
To z... <laughs> Ostatnie. O, o, w sam raz! A je to...
A je kurwa to.
Dobra. Teraz idę odłożyć kilka rzeczy i przyniosę kilka rzeczy potrzebnych do budowy.
Dobra. Teraz w takim razie wycinamy to. E, czekaj, potrzebujemy pomarańczowego drewna. Prawda.
Pomarańczowe teraz możemy zrobić czerwone. Po swojemu trochę.
E, zróbmy pomarańczowe, niech będzie.
Ale to musimy najpierw zrobić pomarańczowy barwnik. Mamy czerwony i żółty, to musimy zrobić pomarańczowy.
Ja już robię.
Co?
Już robię barwnik.
Dobra. Eee, tylko ja muszę kilka rzeczy schować do skrzyni.
Ciekawie się coś dzisiaj dzieje, jak, jak, nie, jak nie snowman, to creepery kurde przychodzą nam.
O, w ogóle owca sobie pływa tam na horyzoncie. Ej, Rakso, gdzie ty jesteś? Bo cię zgubiłem.
Jestem przy pułapce.
Aha, przy pułapce. Dobra, czekaj, co miałem wziąć? Pomarańczowe, jak mówisz, czyli muszę sobie barwnik zrobić.
Pomarańczowe, tak. Jakby weź też zwykłe deski, to zrobimy ten craftinga i zrobimy... Czekaj, ja zrobię crafting od razu.
Dobra, czekaj, ja sobie biorę tutaj to e, i trochę tego.
Workbench.
Dobra, to na miejscu zrobię ten pomarańczowe deski, ok?
A ja tutaj też zrobiłem, czekaj, mam brązowe w ogóle ze sobą, tutaj.
Dobra, czterdzieści osiem tego.
Eee,
Dobra, e, co tu jest potrzeba? Drabinę potrzeba na pewno. Drzwi.
trzydzieści dwa barwnika mam ze sobą.
I jeszcze liście bym więcej wziął.
Pomarańczowe są takie jasne, dobra. Okej, dobra, to no dobra, niech będzie. Weź jeszcze siekierę żelazną.
Dobra, masz to jedno, jedno zrobisz sobie na miejscu, bo ten, bo masz tam, będziesz miał patyki pod ręką masz, to zrobisz wtedy od razu.
To, to będzie fajne. Mam dwadzieścia siedem patyków, jakąś jedną z...
Wow! I przeskoczyłem. Hop! I kurde, nie przeskoczyłem następnej.